Cześć, mam na imię Martyna. Chciałam powiedzieć kilka słów o kursie Błękitny Poród. Jeszcze co prawda nie rodziłam, jestem dopiero na półmetku ciąży, ale kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, byłam no, poniekąd trochę przerażona. Przerażona, ponieważ poród zawsze kojarzył mi się właśnie z takimi scenami z filmów, gdzie kobieta krzyczy, wszystko ją boli, wszyscy wpadają w panikę. I ja ogólnie mam taki paniczny lęk przed szpitalami, ponieważ troszkę traumatyczne przeżycia mam z tym związane. I zaczęłam szukać w internecie czegokolwiek na temat porodu, ale takiego porodu, jak to tak naprawdę wygląda. Myślałam też o porodzie domowym i właśnie trafiłam na, na Błękitny Poród i na Beatę. Bez wahania zdecydowanie w ciągu kilku minut podjęłam decyzję, że tak wykupuję ten kurs. I już po pierwszych kilku lekcjach jakby poczułam w sobie taki, taki spokój, takie... Zrozumiałam, że to jest coś naturalnego, coś, co da się przeżyć pięknie i coś jeszcze, co utwierdziło mnie, że jeżeli rodzić, to tylko w domu. Oczywiście mam nadzieję, że mi się to uda. Bardzo pomógł mi ten kurs i jakby przekonał mnie po prostu, że poród może być czymś wyjątkowym i czymś pięknym, a nie traumatycznym przeżyciem. Dlatego zachęcam wszystkie z Was, które, no nie tylko osoby, które się boją porodu, nie tylko kobiety, które się boją porodu, ale także właśnie jeżeli ktoś chce się przygotować do takiego naturalnego, spokojnego porodu, ktoś, kto chce poświęcić czas, żeby ten poród wyglądał naprawdę pięknie, bo jakby wszystkie nasze emocje i to, co się dzieje w naszym ciele, odbija się też na tym maluszku w środku, więc naprawdę warto jest nauczyć się tych technik i relaksacji i przygotować do takiego pięknego porodu. Są też fajne materiały dla partnerów, oczywiście oglądam to razem z moim mężem, który też na początku był sceptycznie nastawiony, żeby brać udział w porodzie, bo też kojarzyło mu się to właśnie z takimi scenami z filmu, ale po pierwszych właśnie już kilku lekcjach stwierdził, że wow, że chce, że, że jakby to może być coś pięknego i są też materiały, które można właśnie wykorzystać z partnerem, ćwiczenia, które można robić razem, także bardzo zachęcam i cieszę się, że trafiłam na, na Beatę i jej kurs.